Od połowy dwa tysiące trzynastego roku Miejska Biblioteka Publiczna w Słupsku realizuje projekt pod nazwą Biblioteka Miejscem Spotkań Wielu Kultur. Projekt ma na celu wypracowanie modelu biblioteki integrującej różnorodną lokalną społeczność. Zawiązane zostało partnerstwo bibliotek, biblioteki w Damnicy, w Jezierzycach, biblioteki w Główczycach, biblioteki w Kobylnicy, a także biblioteki w Trzebielinie. Pierwszą inicjatywą podjętą w ramach projektu była prezentacja kultury kurpiowskiej.
Spektakl Wesele Kurpiowskie został stworzony z myślą o uczczeniu czterdziestolecia Zespołu Ludowego Klęcinianki, który funkcjonuje w gminie Główczyce od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku. Inicjatorem i tak jakby pomysłodawcą odtworzenia tego był Gminny Ośrodek Kultury w Główczycach, natomiast całą pracę wykonały panie z zespołu, które przygotowały ten prawie godzinny spektakl, wzorując się na zapiskach, które miały z lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, kiedy po raz pierwszy wystawiły to właśnie wesele na scenach powiatu.
Muszę o tym wspomnieć, że projekt jest realizowany przez Fundację Rozwoju Społeczeństwa Informacyjnego z funduszy norweskich. I zgłosiliśmy cztery gminy z naszego powiatu i również gminę Trzebielino. No cóż, wspomniałam, że to jest wielokulturowość. Pomorze jest wielokulturowe, dlatego jest nam bardzo łatwo realizować ten projekt. Chodzi też o y, łamanie stereotypów.
Oryginalne stroje mamy, ale same, bo jednak pojechała tam na Kurpie i przywiozła nam stroje i myśmy same szyły oryginalne. No ale od początku to było jakieś cztery, pięć, no i pani chyba sześć występów, ale to było parę lat przerwy. Mieliśmy tylko piosenki weselne i piosenki dożynkowe, jeździłyśmy, a dopiero teraz odnowiłyśmy, to jest czwarty raz, co mamy ten występ, już po paru latach.
A pan młody nie ubogi, nie ubogi, a i cukier, a i cukier jest niedrogi. A i cukier, a i cukier jest niedrogi.
To je krótci, to je długi, to kasza staleca. To są basy, to są skrzypci, to odnosi nasze
Miejska Biblioteka Publiczna w Słupsku podejmowała szereg działań we współpracy z przedstawicielami Kaszub. Jedną z inicjatyw było spotkanie pod nazwą Moja Kaszubszczyzna z twórcami ludowymi panią Henryką Jurowicz-Kurzydło i kapelą Zgoda. Spotkaniu towarzyszyła wystawa haftu pani Henryki. Dopełnieniem wieczoru było czytanie poezji samej autorki przy dźwiękach muzyki ludowej w wykonaniu Kapeli Ludowej Zgoda ze Słupska.
Ponadto biblioteka nawiązała współpracę z przedstawicielami Słupskiego Związku Ludności Pochodzenia Niemieckiego, pokoleniowo związanymi ze Słupskiem oraz powiatem słupskim. Podczas spotkania pod nazwą Słupsk, Stolp, Wspólny Dom, pan Detlef Rach, przewodniczący Słupskiego Związku Ludności Pochodzenia Niemieckiego, prezentował wieloletnią działalność związku. Spotkaniu towarzyszyła wystawa fotografii i pamiątek ze zbiorów Izabeli Zelheim, honorowej obywatelki Słupska. Na spotkaniu uczniowie z Zespołu Szkół Samorządowych w Sycewicach prezentowali poezję autorów niemieckich. Uczniowie ci przygotowani zostali przez nauczycielkę języka niemieckiego, panią Iwonę Wotę.
Pierwszą taką działalnością, która nierozerwalnie związana była z, z inicjacją współpracy w ramach projektu Biblioteka Miejscem Spotkań Wielu Kultur, był projekt realizowany w Zespole Szkół Samorządowych w Sycewicach Szkoła Nasze Kulturowe Dziedzictwo. W trakcie tego projektu uczniowie szkoły udokumentowali wspólne korzenie polsko-niemieckie. dwudziestego pierwszego maja w dwa tysiące czternastego roku w Kobylnicy było spotkanie wspólnie realizowane z Gminną Biblioteką Publiczną w Kobylnicy, podczas którego właśnie była wielokulturowa Kobylnica pokazana od strony polsko-niemieckiej.
W ramach projektu podjęto współpracę z przedstawicielami Związku Ukraińców w Polsce. Pan Dariusz Cylupa, przewodniczący Słupskiego Koła, zaprezentował działalność związku. W trakcie spotkania pokazano elementy kultury ukraińskiej, a mianowicie haftu w wykonaniu Marty Boruszczak, tradycyjnej pisanki Rozalii Dudy oraz prac rękodzielniczych Tatiany Słojki. Dodatkową atrakcją była możliwość nabycia prezentowanych prac. Spotkania z malarstwem ukraińskim organizowała biblioteka w Damnicy. Z wykonanych prac uczestników warsztatów została zorganizowana wystawa prezentowana w maju w czytelni Miejskiej Biblioteki Publicznej w Słupsku. Opiekunem artystycznym warsztatów był lwowski malarz Włodzimierz Lobuń, absolwent Akademii Sztuk Pięknych we Lwowie.
W maju dwa tysiące czternastego roku odbyły się Dni Kultury Węgierskiej, które dotyczyły spotkań z kulturą, muzyką i bajką węgierską. Spotkania odbyły się w Gminnej Bibliotece Publicznej w Potęgowie i Gminnej Bibliotece Publicznej w Damnicy, ale również na filiach i w czytelni Miejskiej Biblioteki Publicznej w Słupsku. To właśnie w czytelni odbył się wieczór węgierski, w trakcie którego prezes Towarzystwa Przyjaźni Polsko-Węgierskiego pani Mirosława Kwiatkowska przedstawiła działalność związku. Dodatkową atrakcją wieczoru było przedstawienie w wykonaniu wolontariuszy i pracowników biblioteki pod nazwą Polak, Węgier, dwa bratanki. Kolejnym działaniem filii numer osiem była wystawa książki etnograficznej z Oskarem Kolbergiem przez polską wieś. Inną wystawą były Bożki Słowiańskie, która prezentowała dwadzieścia jeden fotografii uczestników warsztatów terapii zajęciowej nawiązujących do słowiańskich postaci mitologicznych. Do wieloletnich działań biblioteki należały Dni Kultury Rosyjskiej, w trakcie których można było uczestniczyć w koncertach, spektaklach teatralnych dla dzieci, spotkaniach autorskich, kiermaszu książki, spotkaniach na temat polskich i rosyjskich obyczajów, tradycyjnych rosyjskich świąt oraz konkursach dla dzieci. Ciekawym wydarzeniem wielokulturowym był tegoroczny jarmark Gryfitów. Podczas imprezy przedstawiciele mniejszości omawiali działalność zrzeszeń oraz prezentowali charakterystyczny dla danego regionu strój. Przy wielokulturowych straganach można było obejrzeć i zakupić malarstwo sztalugowe ukraińskiego artysty pana Włodzimierza Lobunia. Nie zabrakło również rzeźb w wykonaniu artysty z Krzywania pana Pawła Rubachy. Sołectwo Bronowo, prezentujące w pomorskich strojach mniejszość niemiecką, dla uczestników jarmarku przygotowało degustację nalewek. Degustacji nie zabrakło również przy stoisku Biblioteki Gminnej w Trzebielinie. Panie bibliotekarki serwowały potrawę staropolską, a mianowicie kluski ziemniaczane z kapustą szmurowaną. Dodatkowo można było obejrzeć serwety haftowane oraz strój kielecki, a właściwie opoczyński, który zaprezentowała pani Władysława Lipka, z pochodzenia kielczanka, mieszkająca obecnie w Trzebielinie.
Na jarmarku nie zabrakło literatury. Wydawnictwo Naukowe Akademii Pomorskiej w Słupsku prezentowało publikacje regionalne, między innymi profesora Daniela Kalinowskiego w ramach akcji pod nazwą Regionalny Koszyk Literacki. Nie zabrakło również stroju ludowego osadników przybyłych z terenu kurpiowskiego, obecnie zamieszkujących na terenie gminy Główczyce. Bibliotekarka w stroju kurpiowskim zachęcała uczestników jarmarku do czytania książek poprzez akcję bookcrossingową. Tradycyjnie Miejska Biblioteka Publiczna w Słupsku przygotowała kiermasz starej książki. Dodatkowo zagrała nam również Kaszubska Kapela Zgoda i zespół Amados ze Słupska. Dużą niespodzianką okazał się występ inauguracyjny kapeli rockowej pod nazwą Partyzantów osiemnaście. Swoimi występami zaszczyciły nas również zespoły folklorystyczne, a mianowicie Szczebiotki z Kępic oraz Pietruchy z Biesowic. Niezwykle istotną sprawą jest nawiązanie dialogu międzykulturowego, a tym samym międzypokoleniowego poprzez wspieranie programów i projektów edukacyjnych, a szczególnie tych dla dzieci i młodzieży.